Witajcie we wtorek 29 maja, zapraszam na minutę z IT. Australijska policja ostrzega, by uważać na to, co wrzuca się na Facebooka. Kilka dni temu 17-letnia dziewczyna, która pomagała swojej babci liczyć oszczędności, zrobiła ich zdjęcie i wrzuciła na swój profil. Kilka godzin później do jej drzwi zapukało dwóch mężczyzn uzbrojonych w noże. Ostatecznie przeszukali dom i zabrali trochę gotówki, więc jeśli macie jakieś drogocenne przedmioty, zostawcie to lepiej dla siebie. Producenci telefonów ścigają się nie tylko jeśli chodzi o wielkość ekranów, ale również grubość samych słuchawek. Chiński smartfon Oppo Finder pobił rekord, gdyż ma zaledwie 6,65 mm grubości. Waga telefonu wraz z baterią wynosi zaledwie 125 gram. Nie wiem jak dla Was, ale dla mnie to chyba za mało. Według nieoficjalnych informacji cena ma wynieść 631 dolarów. Sony postanowiło, że zakończy współpracę z firmą Sharp w zakresie produkcji dużych ekranów LCD. Będzie teraz do swoich telewizorów kupować gotowe panele LCD od innych producentów. Na dziś to wszystko, ale wieczorem odbędzie się premiera długo oczekiwanego Samsunga Galaxy S3. Oczywiście nie zabraknie w niej załogi PC Worlda i naszej kamery. Dlatego zapraszam Was jutro na naszą relację wideo z tego wydarzenia na naszym kanale YouTube. Do zobaczenia!